Siema, tu TK Games. Sorry za taką długą przerwę w nagrywaniu, ale trudno ogarnąć. No jest 20 rzeczy na raz. Dobra. Nie będę za dużo zagadywał, tylko od razu przejdę na mój serwer. Dzisiaj nie będzie żadnych survivalów, przetrwań, tylko będzie zwyczajna, standardowa gra. Ten serwer powinien nazwać raczej Pro, nie LOL. Wziąłem sobie ten trochę rzeczy z Creative'a, od razu mówię, i zbudowałem domek, ale resztę wszystko zrobiłem sam. Tylko wziąłem sobie ten kilka rzeczy z Creative'a. Przesunę to, żebym przypadkiem nie kliknął rozłączenia, bo naprawdę nie chcę, żeby mnie po prostu wywaliło. Wiecie co, ja do was wrócę, jak to się wyładuje. Okej, już. Już się ładuje. Uwaga. I dobra, bo się prędzej zestarzeje. No się prędzej zestarzeje naprawdę, niż to się włączy. Jednak wolę tak to tu. O, tableta sobie tutaj ustawię. O, w ogóle zapalę światło. Pewnie mnie będzie przez to, że mam włączone wyciszanie dźwięków w tle, pewnie będzie mnie ledwo słychać, ale jakoś przetrwam. Dobra, jeszcze jedna przerwa. Okej, nareszcie się władowałem i... Co jest? Czy ja zginąłem? Co? Ej, co jest? Gdzie moje wszystkie rzeczy? Nie gadajcie, że ja zginąłem. Kurde. Nie wiem, coś mi się ścięło i straciłem swoje wszystkie rzeczy. Zaraz, może są u mnie w tym bunkrze. Całkiem logiczne. W ogóle nie wiem, dlaczego mi tak ścina. Zawsze jak nagrywam, to mi ścina. Normalnie nie mam z tym problemu. O kurde, bateria leci jak... O. Teraz będzie mnie ścinać? Nie, jeszcze gorzej. Chyba jeszcze gorzej zaraz. Nie ma. Kurde, nie ma. Kurde. Dobra. Będę zmuszony zrobić sobie nową zbroję i nowy cały ekwipunek. Zarobiliście.
Kurde, nie to. Jest. Jakoś damy radę. Damy radę. Kurde, czuję się, jakbym dopiero co zaczynał grać w Minecrafta. Buciki, proszę. Zaraz. A nie, jeszcze nie cały set. Trzeba jeszcze zrobić tu. Wiecie co? Ja wrócę do was, jak wszystko będę miał zrobione. Niestety na pierwszy set starczyło mi ten. Tylko tyle mi zostało. Więc może teraz bym poszedł do... Zaraz, zapomniałem, gdzie mój level? Kurde. Gdzie się podział mój level? Na pewno... Ej. Właśnie mi się coś rozjaśniło. Tylko czekajcie. Tego pana zabiję i... Co? Kurde. Tego pana, dobra, zabiłem. Prześpię się i pójdę tam w dzień. Bo nie chcę być zabity. Bo naprawdę nie wiem, co się dzieje. Jeszcze przed nagrywaniem miałem normalnie wszystko poenchantowane. A tutaj nawet jednego głupiego bloku nie miałem. W ogóle miałem takie dobre rzeczy. Miałem na przykład ten siekiera, która ja ten wszystko niszczyła na jednego hita. Kilof z jedwabnym dotykiem. Miecz, na którym jest nałożone tyle efektów, ile się da. Wszystko jest na hita, nawet łuk miałem wszystko na hita. Naprawdę. Ach. Jeszcze te głupie lagi. Wszystko mi chyba próbuje za... Co? Co to? Jaki dziwny krzak. Wszystko mi próbuje uprzykrzyć życie. Jakoś trzeba żyć dalej. Niestety. O nie, nie lubię tych dźwięków jaskiń. W ogóle obejrzyjcie sobie Króla Angulara. Naprawdę go polecam. Świetny gość. Dobra, gamer, gamer, ogarnij się. Gdzie ty mogłeś zginąć? Tutaj ostatnio robiłem ostatnią wycinkę drzew, jak widać. I zbierałem właśnie ten drzewo i ostatnio, gdzie ja byłem i ten, i wyłączyłem. Bo to, że wyłączyłem Minecrafta nie będąc w domku, to chyba był największy błąd. W ogóle to nie jest Minecraft, tylko building. Ale będziemy na to mówić Minecraft, ok? Nie będę się kłócić z nazwą w sensie logicznej. W końcu ten tekstury są z oryginału. Wszystko jest z oryginału. Więc ja się będę kłócić.
W ogóle nie, bym włączył ten komentarze, tylko że coś mi się zablokowało i nie mogę nic z tym zrobić kompletnie. A szkoda, bo bym sobie zobaczył, co piszą do mnie widzowie. Kurde. Jak ja mogłem wszystko to stracić? Jeszcze, czy w pierwszy raz jak pokazuję serwer. U moich zwierząt nic nadzwyczajnego. W ogóle mam ich tak mało, bo ostatnio miałem tutaj inwazję, aż mi lagowało, jak tutaj przychodziłem, jakbym grał na jakimś Commodore 60 chyba 6. No tutaj są moje zboża. Tutaj ostatnio sobie ten moją motyką ten wycinałem. Ziemniaki dawno nie wycinałem, marchewek też. Wszystko mi pięknie porosło. Kompostowniki. Tutaj zacząłem budować jakiś bunkier. Tutaj dzięki kilofowi z jedwabnym dotykiem zbudowałem sobie taki mościk dla konia. Mam w ogóle lamy, bo zabiłem tego wędrownego osadnika, bo mi tylko przyciągał zombie. Tutaj mam tutaj krater, który ten najpierw wykopałem jakąś jaskinię, a potem to zabudowałem, żeby moby mi nie wychodziły ani się nie spełniły. W ogóle masakra. Dobra, po prostu. Dobra. Po co się mamy przejmować? Będzie trzeba trochę poekspić. Dobra, no to ja do was wrócę, jak będę miał trochę tego expa. Poniekąd się wzmocniłem. Nie za bardzo się wzmocniłem, bo te rzeczy nie są takie dobre jak moje ulubione rzeczy. Dlatego po prostu się uzbroję. Ups. Okej, to pochodnie zostaje w spokoju. Hop, hop, hop. No i zarobiście. Chociaż tyle, że wyglądam. W ogóle tutaj nie ma żadnego dobrego, bo tylko same te głupie. Nie wiem, tutaj na przykład Fortuna. Zaraz. Tutaj w sumie może jeszcze być, ale tutaj zniszczalność, bla bla bla, satu tatu. Tutaj Fortuna 2. Serio? Ta motyka jest lepsza od tego miecza. XD. Tak w ogóle to mój koń jest chyba jakiś szatański, patrzcie na to. Widzicie? Łazi tu i tam. On się chyba zaciął. Normalnie to on sobie gdzieś tu łazi, a te lamy to samo. A nie, jednak lamy się już... Krowa, co ty tu robisz? Ktoś mi powie, co ta krowa tu robi? Nieważne, nie wiem dlaczego bazgram po ekranie. Wyłącz się. Halo? O nie. O nie, no tylko nie to. Nie widzę połowy przez ten głupi pasek ekwipunka. Tylko nie to.
W ogóle to najchętniej bym ten odcinek zakończył, ale przecież nie będę robić odcinka z uzbrojenia się. Trzeba coś porobić. No. Serio? Z tamtego miecza miałem wszystko na hita i od razu miałem usmażone mięso. Bo był zaklęty ogień 2. A tutaj co? Jedyne, na co mam na hita, to kurczaki i owce. Chyba. I ten typo. A jednak nie. Na 3 hity. Sorry, lamo. W ogóle nad mi na siekier XD oni. XD? Co? Kto? Kto? Ktoś mi wyjaśni, co ta lama przed chwilą zrobiła? Widzieliście? Ona biegła jak pobertana. No. No ona biegła normalnie jak pobertana. Chyba ją coś opętało. No. Boję się ciebie, lamo. Spadaj stąd. Boję się cię. W ogóle te lamy razem ze sobą walczyli. Co ich napadło? O nie. O nie, i będą teraz pluć, harać po mnie. Nie, dzięki, ja sobie podziękuję, nie. Ja podziękuję. Żeby na mnie nacharać. A przecież w sumie mogę je zabić. Ale czy się w ogóle opłaca? Nie wiem właśnie, po co ten głupi odcinek zrobiłem. Już miało być tak pięknie, a wszystko straciłem. W sumie po raz drugi straciłem, bo raz już straciłem jeszcze lepsze rzeczy niż miałem poprzednio. A te rzeczy są chyba najgorsze, które miałem w całym Minecrafcie. Okej, moje siano. Po co ja to niszczę? A widzimy się albo nie. W sumie już nie. Ale jedyne, co mogę dzisiaj zrobić, żeby uleczyć moje cierpienie, to zacząć kopać. Ta fortuna jest jakaś dziwna. Dobra, może poszukamy diaksów. Albo chociaż to, co? A dobra. A więc jedyne, co możemy robić, to zacząć kopać. Kurde, skurcz mnie złapał w nodze akurat teraz, nie mogło kiedy. Jezu, ten kilof jest taki do dupy. Naprawdę. Ten kilof jest bardzo do dupy. Ech, najchętniej to ten kilof wyrzucił do lawy. Z jakiegoś wzgórza. Najlepiej z jakichś dobrych 40 kratek.
Dobra, nie chce mi się nic robić, więc po prostu zabiję sobie tak całkowicie przez przypadek jedną owcę. Dobrze, chociaż owcę i kurczaka ma na hita. Ten miecz to jest gówno, a nie miecz. Ta zbroja tak samo w ogóle. Nie wiem, może okazało się, że zostałem zabity, bo na przykład, nie wiem, nie wyłączyłem Minecrafta. Jakiś mupy mnie zabił. <sighs> Ja już nie mam siły do tego w ogóle. W ogóle ja w ogóle zacząłem naprawdę już rzadko kiedy wrzucam filmy, ale w ogóle ostatnio olałem mój kanał. Dobra, to by było na tyle. No.